To jak my z Shepardem się przeważnie budzimy.
O! <clears throat> Time Machine!
Tak.
Czy cofnęliśmy się do 2013 roku?
Maszyna czasu! Ale będą jaja.
Wow.
Tak, tak.
20!
Ja już wtedy miałem atomizera, a co?
E20 i to jest skill test jakiś, tak?
A wy jak tam?
O nie.
Triki z atomizerem?
Skill teścik?
Ja z USP.
Nie wiem.
Nie wiadomo, no.
No dobra.
Chyba mapa po prostu.
Mapa.
Z rzeczami z
Wygląda fajnie.
Mapa.
2011 roku, o nawet, patrzcie.
<laughs>
11.
O.
No, kurde.
A.
Już 11.
Będą same rzeczy z 2011 roku.
Nie, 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 nie.
Spokojnie, spokojnie.
No dobra, zobaczymy.
Leave it.
Będą same rzeczy z 2011 roku.
Aha, okej.
Póki co jadę sobie i za chwilę będzie jakaś sztuczka tutaj. O,
Dzięki.
Ja pierdzielę!
już zaczyna się dziać. O!
Dostałem i od Sheparda, i od
Dzięki.
Ja
Syla.
Ale to ty we mnie wjechałeś, jechałem prosto!
Sheparda dostałem, który mnie pchnął w siebie.
Nie, no mówię, dostałem najpierw od jednego, później od drugiego.
Nie, jechałem prosto, ty we mnie w bok
Jezu, jak on leci tutaj.
Ja się rozwaliłem jeszcze po drodze.
wjechałeś.
No i o.
Jezus. Ja...
Shepard rozwalił tutaj wszystkie kilka razy,
Jezu, jeszcze Manela!
Nieprawda, nikogo nie rozwaliłem! Co wy gadacie?
ale udało się
Co
Ja cię
uratować
jest?
niechcący, bo ja
z tej
Ani jednej osoby nie
Shepard wjechałem, żeby go
sytuacji.
rozwaliłem. We mnie się wjeżdża.
przyspieszyć.
Że nie widzę tego.
Mnie też. I teraz co? Zakręty.
Wow!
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 Dobra, wykręciłem na styk.
No, ty, jak Hogaty tam ten.
Ło, chłop co robi? Wallride'a.
O!
Oj.
A
<laughs> Jak
Nie udało się.
już jeden spadł.
Hogaty tam...
Szkoda.
O, <laughs>
No.
Ja wykręcam,
Sylo.
Let's go.
chłopie. Ja na krawędzi umiem
Jeszcze raz.
Sylo.
jeździć.
Sylo.
Luźno, luźno. No dalej wypadł boczek.
Aj! Kurczę, karamba. Prawie, prawie trafiłem.
Karamba.
Można zatrikować.
Skill test miał być.
No jest przecież skill test, to jedź, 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 jedź.
Tak kurde.
Dobrze ci Hogaty.
Gdzie tu masz skill test? Na razie nie widać jeszcze.
O,
<laughs>
No, zobaczymy później.
ale lub.
<laughs>
Są mocne zakręty, ale skill testu nie widać.
Nie widzisz, że nie ma skill testu jeszcze, Hogaty? Że nie
No on tam
Kurczę
rozumiem cię.
skacze jak
pieczone.
LOL.
przygłup, ale to czasami można, takie ma, to jest u niego takie, wiesz, że... O, takie o.
Kurczę pieczone.
Dobra.
Dobra, i do rury teraz, ale rura z niej,
No, teraz się jedzie.
Patu.
ula.
O, wallride. O,
Ale
That's
panowie.
piękny
right, that's
Ty, a wy walicie tam
wallride.
right, bro.
pierwszego na łeb?
A nikt nie dojechał jeszcze do pierwszego.
No to daleko jest, wiesz?
No jeszcze nie dojadą, nie?
To nie jest tak łatwo go trafić, przecież tak łatwo
Co?
Marnela trzeba jechać tam.
go trafić tam w łeb, jak go
Jak
Nie
źle.
nie, jak Sylo jest
no, ja jestem pierwszy.
Nie, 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 bo teraz jesteśmy na wallride'zie, nie wiadomo, kto jest pierwszy.
No, Sylo jest pierwszy teraz.
Damianek the Bluek?
Ja jestem,
Tak, chyba tak.
No to
no.
Damianek, the Blue Egg.
Chyba tak, no.
Ja jestem pierwszy.
O Jezu.
To jest.
What the shit, jak to mówi
Ale co
What the
Ida.
to za wallride
shit?
What the shit.
w ogóle? Co to jest? Pod górę? Co jest
Ta.
To za
grane?
What the shit,
się.
O nie, dostaję pęd.
bro. What the shit. O Jezu, jaki ten zakręt będzie przewalony zaraz.
No, czyli walisz go na łeb.
Jezus Maria, no!
Oderwało cię?
Tak, dostałem pęd na... Kto jest szary?
Nie wiem.
Automatic?
Marnel.
Ten co koloru nie ma.
Marnel, to no Marnel dostałem
Marnel.
Tak, automatyk teraz jest jakiś, no.
pęd i wyleciałem. Ja pierdykam.
Co?
Automatic.
Tak, automatyk wjeżdża teraz.
A wy tam wyjedziecie w tego pierwszego, wywalicie go.
Ale się mieni w oczach.
Nie, no póki
<laughs> No.
Ale się
co lecę.
<laughs> Wiedziecie w tego pierwszego?
mieni w oczach, wow. Ej, fajne to było.
Jedziecie tego pierwszego. Halo.
Ale to jest kozacko zrobione.
Wiedziecie dzisiaj w tego pierwszego?
Halo, wyjedziesz w tego pierwszego. Byku.
Wiedziecie w tego pierwszego?
No nie, nie gadaj, że teraz nie doleca.
Wariacie, byku, Mordini, byczku.
Wejdź tam w
Nie
Wiedźcie w
niego.
da się, bo to automatyki są.
niego.
To wiedź w niego, wiedź w niego.
No gonią, no.
No wjedź w niego, no.
No,
No wiedź
Dobra,
wiedź w niego.
we mnie, no.
dolecę idealnie, ale było ciężko, chłopaki. Myślałem, że wypadnę
Ty, no, ale się
Sylo nie chce z nami
zaraz.
obraca.
rozmawiać? Czemu Sylo nie chcesz rozmawiać?
Kto?
Ty, jajco.
No ja z tobą gadam cały czas.
Jak ja mówię do ciebie, żebyś w niego wjechał, a ty mnie olewasz.
No.
No powiedziałem ci, że nie da się, bo to są automatyki.
No ale
Nie.
No ale wjedź w niego,
to...
I też jest
jakie
Wiedź w niego.
daleko, no.
automatyki?
No co to, jak on jest na innej mapie, mam 10 sekund do niego, on się przecież nie odzywa, chłopie, ty słyszałeś, że on
Ale się tu w oczach mieni, Jezus Maria.
No co, no.
coś powiedział tutaj?
Co?
Tak.
Co, jajco?
No jadę sobie spokojnie. No jadę sobie spokojnie, co?
To jajco i o.
<laughs> Nara.
No i kto pytał?
Ty, no i nie doleciałem, no i super.
Oj.
Kto nie doleciał ze mną? Kto jest tam z tyłu na automatiku?
Nie, nie.
Ktoś tam nie doleciał z tobą, kto jest tam z tyłu.
Marnel, Marvel.
Prosta droga.
Ja na pierwszym miejscu też bym mógł nie dolecieć.
Dzięki, Sylo. Thanks, dude. I really do appreciate that you repeating after me.
A zaraz powiem, że z tobą nie rozmawiam dalej. No, tak to wygląda właśnie, widzowie, tak to wygląda.
You bitch!
Co
Najpierw się chłop
O, wiatraczki.
powiedziałeś?
przypruje, a później o.
No, page powiedziałem, że strona.
Coś o plaży słyszałem.
No, to też, tak, też.
<clears throat>
O, wiatraczki.
Też bym na plażę poszedł.
A.
Po co ty na plażę byś szedł? Chłopie, opaliłbyś
Idę na
Na pewno nie po to, co ty, Sylo,
się po plaży jeszcze.
plażę, na plażę.
żeby wziąć browarka i sobie siedzieć.
<laughs> Tak.
No
I nie
I kebaba?
właśnie.
siedzieć pod parasolem i nie pójść nigdy do morza.
Także... Tak.
To jest właśnie... Chociaż ja tak w sumie...
Nie, do morza bym poszedł, ale po browarkę.
Ja bym chyba musiał tak.
Znaczy...
Co?
<laughs> W GTA.
<laughs> Nie, nie wolno.
Ja bym tak musiał chyba szczerze. Ja tak ze słońcem to raczej średnio.
No, to z GTA, z GTA.
No, ze słońcem też
Nie wiem, nie umiem tych automatów.
No i kończę, elo.
nie za bardzo.
Ja lubię, ja lubię.
A ja troszkę... Znaczy, ja też bym lubił, gdyby mnie słońce lubiło i moja skóra lubiła słońce.
No, ja jestem czerwoniutki po słońcu, także...
Ja też. A jeszcze mam te tatuaże.
Ja nie, ja to się właśnie tak na ciemno opalam.
Ja jeszcze mam te tatuaże, więc tak...
<laughs> A, ty taki ciemniutki
Ty, Sylo!
A to tatuaże, no.
wtedy.
Sylo, chwila, chwila, ale ty nie możesz za bardzo teraz, jak ty masz tatuaże.
Tak, co?
Co?
Mogę, bo się zakremuję.
No.
No ale tu musisz i tak uważać, co chwilę kremować, pamiętaj.
Uuu, pa. Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam. Damy radę.
Narra!
Ogarniemy, ogarniemy.
Ciekawe, czy dojadę do mety.
Ostatni wyścig?
Kontrol.
Nie.
Stój! Brrr.
W życiu każdego gracza jest tak, że...
Sylo, Sylo, zamknij mordę.
Nie wiem, nie umiem tych automatyków.
No dobra.
<laughs> Ależ tu ładnie poleciało wszystko. Boże, jak tu jest czyściutko tu jadę, no.
Pięknie.
Co?
Nani?
Co? Nie reflety.
Dobra, Sylo, ja to biorę na Sound Alert na Twitcha.
Wiesz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs>
Zrób tak.
Jeszcze raz.
Tak głośno. I czekaj, chwila, chwila, głośno tak.
Ja pierdolę.
No.
Zależy podniesienie.
Ale to jest chyba U.
<laughs> Zankudo,
Lecimy.
O, Zankudo F1 nie działa tutaj.
Nie tam nie ma tak
jak ci ogłaszasz.
<laughs>
Co?
Dobre, Sylo, dobre.
O, to zabawne.
O, no Marnel!
Jakby ktoś miał jakiś problem pisać do Marvela.
<laughs>
On zawsze odpowie na wszelkie
O nie, nie pozwolą.
A później się dziwią, skąd młodzież ma na kupno mieszkania w wieku 18 lat?
pytania. O.
Jest jak jest.
It is what it is, no. Marnel aż tak się...
Że my, Shepard, tego nie speedrunowaliśmy.
No nie, Holender.
Teraz się człowiek męczy.
Przecież się musi człowiek męczyć.
No, Sylo to musiał dopłacać właśnie, także...
<laughs>
O kurna.
Ta, to ja do Marnera teraz pisałem z drugiego konta.
Nie no, ktoś tam weźmie ktoś. Teraz to tak naprawdę Sylo na fejku.
No. Tak było.
Ej, może tam cen?
Ty, a napisał jak do ciebie? Marvel?
Nie.
To mam pewne podejrzenia.
Jeżeli tak, to gdzieś tutaj jest poszlaka.
Ale taki strasznie chudy brunet, nie?
Gdzieś tutaj jakby...
Strasznie chudy brunet do mnie napisał.
Czujecie?
To niestety nie byłem ja.
Dobra, ja chcę tylko powiedzieć, że trzeba do Sheparda dojechać, panowie, z samochodami.
Oj, tak, tak, tak. Lecimy, lecimy.
No wiem, ale mamy.
Jakimikolwiek.
Do dupy, tym autem co możesz dojechać co najwyżej, chłopie, do Biedronki po zakupy.
Dobra, dogonimy ich, dogonimy ich.
Chociaż taką furą do Biedry bym podjechał po zakupy.
Ej, bo mi zamknęli ostatnio Biedronkę, bo remontują
O no.
Myślałem, że mordę, no ale to...
i...
To do Żabki teraz chodź.
Nie, mordę to tobie ostatnio zakładałem, zamykałem knagą w Warszawie, także
Także...
Komonto mu założył, ty.
jakby...
Co?
Jajco.
Na mordę.
Ty, ale wiesz, że sobie z Sylem pomyliłeś?
Nie, ja wiem, do kogo mówię, jest Hogaty, więc...
Co jest, no? Akurat nie do Syla, no, ale ja to
Nie, do ciebie, do ciebie.
Nie?
widziałem.
Nie. Prawda, Sylo?
Naprawdę.
Tak było, nie?
Tak!
No właśnie, więc jakby 2 na 1 przegrywasz.
Nie no, pytasz chłopa, który spał akuratnie, co
Demokracja.
<laughs>
jest?
Demokracja. Demokracja. Zamknij ryj, tak jak, bo
O.
Spał, ale czuwał.
jak nie to ci
Demokracja.
Chłopie.
pomogę.
Całą noc muzykę puszczałem z radyjka, słyszałeś?
Zapraszam.
<laughs>
DJ-kę robiłeś?
Jakie hity dobre leciały w radyjku?
Ale nie, DJ-ka była spoko.
Tak, Soad leciał.
Ej, ale nie, ale ja naprawdę odkryłem, że to jest spoko pomysł.
No przecież ja tak zawsze śpię.
Tylko musiałbym mieszkać sam, wydaje mi się, że jakby,
No. <laughs> O.
Oj.
że z kimś mieszkanie i puszczanie radyjka w tle to mogłoby być...
Ale ja sobie też puszczałem rzeczy do spania często.
Do mnie jak ktoś przyjeżdża i kima u mnie na
Ale a teraz nie mieszkasz sam.
Perchówca.
No teraz nie.
przykład, tak każdy dziwi, jak ty śpisz z muzyką?
No właśnie.
<laughs> Ambient.
No normalnie.
Ambiencik z Gothica na przykład.
Nie, no ja też, nie, no tak, tylko ja na słuchawkach zawsze właśnie.
Koks. Skyrima. A ja nie na słuchawkach, ja na głośniku sobie puszczałem.
No to mnie. U mnie głośniczek i se leci nuta.
Nie, to ja na słuchawkach.
Ja nie mógł w słuchawkach zasypiać.
Nie, bo ja
Ja w domu w słuchawkach spałem, to jak na głośniku już.
Czuję, że mi się przekręcił.
wtedy zasypiam jak Sylo na faraona.
No ty musisz mi zajeżdżać drogę.
W sensie tak na plecach śpię totalnie.
<laughs>
No ale ja też, tylko wiesz, nie budzę się na plecach z powrotem.
Raz mi zajedziesz drogę, no to ci walnę w końcu.
Nie, właśnie ja się budzę. Ja się tak samo, bo ja chyba trochę się... O, przepraszam.
Ja też chyba, jak idę spać, tak śpię.
<laughs> Na faraona.
Aha.
Na faraona, no.
Oj.
Ale ty, nie, ty się nie budzisz na faraona, ty się budzisz rozwalony noga, ręka w każdą stronę inną.
I se nuta leci. Ja?
Nie, Shepard.
Nie, Sylo, nie.
A.
A, to tak, to prawda.
<clears throat>
Sorry.
No. Kołdra gdzieś, wiesz, kołdra tam na
Ja to nie wiem, jak śpię.
A to prawda, <laughs> to prawda.
tym, na lampie już.
<clears throat> Nie,
Zawsze tak jest.
Nie ma rzeczy.
ja wtedy zawijam całą kołdrę między nogi.
<laughs>
U mnie to.
Bardzo mocno.
Ja nuta leci, chłopie, rano wstaję, mówię, o, ale nuta leci.
Rano wchodzę, patrzę, co to za małpa, nie, to Shepard po prostu.
<laughs>
O kurde, no.
W samych gaciach.
Nie, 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 to popatrzył na ciebie akurat, jak pokazywałeś mu tam rączką.
Nie! O, dobra.
Co to, jak ja
<laughs>
<laughs> No właśnie.
wstawałem, Hogatego już nie było.
O, to prawda.
Gdzie jest moja małpa? <laughs>
Ja wstaję zawsze szybko, także...
Ta. Zawsze jest tak, że jak jesteśmy na jakimś wyjeździe, to jak my z Shepardem się przeważnie budzimy, to Hogatego
O!
O nie!
już nie ma, on już
<laughs>
No nie.
wiesz.
Wjadę! O nie!
Jezus!
Co jest?
Gdzie on się tepnął?
On już pół
Co się stało?
Co jest?
miasta w tym
Ale to
Wiesz co, ja chcę ci powiedzieć, że
momencie,
nie ma, ale to dlatego, nie ma, to
zdążyłem ci jeszcze umyć naczynia, ogarnąć
No wiem.
dlatego. Nie
Pół
wszystko, driny były
ma,
miasta zwiedzić w
lane.
ale to dlatego, że Hogaty jest
międzyczasie.
Jeszcze podwiedzać.
jedyną osobą, jaka co robi na takich wyjazdach, jest polewacym, więc wydaje mi się, że tak jest prościej.
Teraz tak. Ale no ja zawsze, nie, ja
Ja to walę wódę i idę później spać.
Ewentualnie wylewanie z alkoholu, co?
zawsze ogarniatorem byłem, także...
No jak się nie pije, to się ogarnia, no to tak wygląda, no.
No ale nie, wiesz, nie bez picia, to z piciem nawet.
A.
Tylko no ogarniatora, no. Zawsze gdzieś tam z tyłu
Ja to mam zawsze
Nie, bezalkoholowy.
głowy jest.
tak, że ogarniemy, ogarniemy i dopiero jak mi szklanek zaczyna brakować, to
Nie.
Szczególnie wiesz, no ja miałem umówione spotkanie z Czerwonym, żeby się spotkać w końcu.
zaczynam ogarniać. A też byliśmy na tym spotkaniu przecież chwilę.
Tylko spóźnieni.
No później, chwilę, <laughs> późno.
Spóźnieni półtorej godziny, co prawda, ale
Tak, dokładnie.
Ale byliśmy.
byliśmy.
Tak, ale to szanuję, że przyszliście w ogóle, także
Ale...
No.
No oczywiście, ale...
fajnie.
O!
Bylibyśmy szybciej, tylko ja musiałem sobie włosy ustawić, soczewki założyć.
Ja zdążyłem, ej, ale w sumie ja zdążyłem jeszcze wstać, śniadanie sobie zrobić.
Fajnie się lata.
Tak
W
My śniadanie to
było.
sumie tak, ja śniadanko jeszcze
jedliśmy gdzie wtedy?
Dawaj, dawaj, Damian,
zjadłem.
A no, zakręta.
Nigdzie nie byliśmy z Sylomem, poszliśmy tam przecież.
A, na miasto poszliśmy jeść w sumie później, no.
No.
No tak. Jak się tam GP Dragon parkuje w rowie?
O kurde.
Jep.
To zakręty tutaj.
Mm.
A to nie było później ten jedzone na stacji?
Łale mnie!
Było, no to tak, ale co to za jedzenie ostatnio, bo tylko zagrycha.
No tak.
A.
Zarzuciło, kurde.
To nie było jedzenia.
Znaczy dla mnie było całkiem, całkiem takie, powiem ci, że mi
No.
Jedzenie to dopiero było tej pani takiej, co w zamku żeśmy jedli dopiero.
wystarczyło. To wtedy co ten, co się klepałeś po nagim brzuchu?
Jeszcze jedno okrążenie jest.
<laughs> Tak.
To wtedy, no.
Tak, ale brzusio najedzony był wtedy, ulala.
Dobra, pytanie brzmi, pytanie do ludzi. Czy jak idziecie do restauracji i się najecie, to odsłaniacie pół brzucha, w sensie cały brzuch, w sensie do połowy koszulkę i zaczynacie się klepać po brzuchu?
Oczywiście.
I mówicie
Tak, i mówicie, o, ale się najadłem.
Nie.
na głos, ale się najadłem.
To jest.
No dobrze, ale dobrze powiedział tak, a nie na przykład jakieś inne
<laughs>
Zajebiste.
słowo.
No.
Złe, niedobre przekleństwo, wulgaryzm, o, o, o.
Ale Sylo nie używa, więc...
Ja powiedziałem, ale się nadupiłem.
No, no bo Sylo jest kulturalny. Mhm.
Nie, Sylo używa zamienników, ale...
Jestem kulturalny. Ale ogólnie nie.
Na przykład powiem
Ogólnie tak, o jakby...
Ale jedziemy, chłopie.
fucking.
Równo.
Tak, po angielsku powie.
Koniec końców, podsumowując, ja jestem kulturalną osobą.
Ty, Sylo, a jak ty byś rozmawiał z kimś po
Tak?
Cicho, Boczek, teraz!
angielsku i byś mówił takimi zwrotami, to wiesz o tym, że byś przeklinał.
Bo ja mówię. Jestem. Pierwszy zadałem pytanie. Ja bym powiedział, siema, ziomek.
Co ty mnie walnął?
<laughs> Ja bym po angielsku nie rozmawiał po pierwsze.
Ja trochę.
<laughs>
Ale ogólnie kulturalny jestem, jeżeli chodzi o takie, jak trzeba zachować kulturę.
Uwaga, zwalniam.
Mhm.
Nie wiem, mi się wydaje, że w restauracji też się zachowuje
<clears throat>
No.
kulturę.
No.
O Jezu, tam się zachowuje jak...
<clears throat> Jedźmy do tego
Nie, ma coś
Ta.
pierwszego.
takiego koła w dupie, że ja cię dupię,
No może on ma inne
Ale
no.
standardy kultury.
Ale to nie, to jest konwenans, nie, to jest konwenans kulturowy, Sylo.
nie. Dokładnie.
Co to jest konwenans?
No.
Jezus Maria. Takie zbiór zasad, tak, rozumiesz?
Zbiór pewnych zachowań, które...
Aaaa, słabe, słabe, słabe.
No.
Jak jesteś Sylo, słowo...
Myślę, że to nie jest akurat nie do koła w dupie, że nie wiem, idziesz w restauracji beka, że kelnerce na
Czekaj, nie, nie, nie. Sylo. Słowo
No?
twarz i mówisz, że ej, nie miej koła w dupie.
kulturalne, czy ogólnie kultura osobista jest szeroko rozumianym
A mówię, ale sztosik.
Dokładnie.
społecznie konstruktem, w związku z czym, jeżeli chcesz być kulturalny, to musisz się w niego wpisywać tak, jak inni ludzie mówią.
Wiesz co, nie chodzi o to, że tutaj wiesz,
To słabo.
No, słabo, Sylo.
tutaj serweteczka, rozmawiasz, kulturka pełna. Wiesz, inne rzeczy możesz robić, że nie mieć tego przysłowiowego koła w dupie, ale nie, że odsłaniasz pół brzucha na sali i klepiesz się w brzuch dosłownie.
To nie jest kulturalne.
Jakiej sali, chłopie, tam nikogo nie było.
No byli ludzie!
Przecież byli ludzie obok, debilu!
Siedzieli! O, no tam się stało.
Nas było więcej, mieliśmy przewagę genetyczną, chłopie.
Nie widział ich może.
No tak, i wtedy to my tworzyliśmy konwenansy, bo było nas więcej.
O, ta.
To my mówiliśmy, co to znaczy kultura.
Nas było więcej i elo.
Przewaga samca alfa, chłopie.
On był samcem alfa! Rozumiecie, jak jest? On mógł! I jest
Tam jest
Ale jesteś drugi.
kulturalny! I skromny, kurwa jego mać!
alfa, któremu pani powiedziała,
<laughs>
Daj Boże.
może zjesz tego kotlecika. No dobra. <laughs> Samiec alfa.
Dobre to było jedzonko.
Samiec alfa, ja chcę kebaba. No to idziemy sobie na kotlecika. Okej.
Ja wjeżdżam do mety jak coś.
Dobra.
Ale kepsik wsiadłby mi wtedy, no nikt nie chciał ze mną zjeść.
Drugi.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.